Hej, witam Cię w kolejnym odcinku vloga. Dziś naprawdę bardzo krótko. Wiem, ostatnio, przez ostatnie dwa dni Ci mówiłem, że będzie krótki vlog, ale dzisiaj naprawdę będzie krótko. Szczerze, nie zrobiłem dziś zbyt wiele. Jedynie co, to uzupełniłem tabelki w pliku w Excelu, w sensie w Google Sheetsach odnośnie swojego nowego pomysłu biznesowego, czyli tworzenia grup membership dla twórców online i specjalistów. I prawdopodobnie jutro zacznę też robić walidację tego pomysłu, projektu. Jeszcze jest to pomysł, projekt, mam nadzieję, będzie to niedługo. I naprawdę mam ogromne, ogromne poczucie, że siądzie, po prostu, że siądzie i że wyjdzie. A bardziej nie wyjdzie, tylko zrobię to tak, jak powinienem to zrobić na samym początku. Bo właśnie o tym dzisiaj opowiem, czyli o robieniu czegoś z sercem. Że jeżeli coś robisz, to rób to na sto procent, nie rób tego na dziesięć, dwadzieścia, bo powiesz, że no, ale mi nie jest to potrzebne, nie będę tego robił w życiu, wykorzystywał tego i tak dalej. Faktem jest to, że jeżeli, nie wiem, chodzisz do szkoły, wiesz, że nie chcesz iść na studia, bo będziesz, nie wiem, przedsiębiorcą, będziesz montował filmy dla youtuberów, będziesz, nie wiem, co, cokolwiek innego robił, to wiesz, że w szkole takich rzeczy się nie nauczysz. Nawet jeżeli chcesz być programistą, to powiedzmy sobie szczerze, większość szkół, liceów nie jest w stanie przygotować cię do tego, aby zostać tym programistą. Tak czy inaczej musisz sam w domu programować, robić jakieś strony, jakieś projekty, gry i tak dalej. Bez tego dobrym programistą nie będziesz, po prostu. Ja to zobaczyłem dosyć wcześnie, w sensie już nawet w podstawówce, gdzie chciałem zacząć robić strony internetowe i polubiłem kod H T M L, naprawdę, bardzo mi się spodobał, zacząłem robić to w domu i na następnej lekcji, zamiast nagle stron internetowych, mieliśmy zrobić prezentację. No to ja postanowiłem, że wow, nauczyłem się w domu robić podobne rzeczy, no to zrobię prezentację jako stronę H T M L. Nie mogłem, bo szkoła mi tego zabraniała, bo dostałbym jedynkę. Powiedzmy sobie szczerze, nie jest to zbyt dobre dla ucznia, który chce się rozwina-, rozwijać w danym kierunku, ale to jest temat na zupełnie inny odcinek, gdzie szkoła naprawdę pokazuje, że nie jest w stanie zrobić z ciebie dobrej osoby, bo zrobi z ciebie pracownika, będzie iść po prostu schematem ogólnie. System edukacyjny aktualny jest bardzo, bardzo zły, ale to już naprawdę temat na inny odcinek. A teraz wkładaj serce i tak dalej. Czyli o czym mowa? Mianowicie opowiem Ci te-, najpierw krótką historię. We wrześniu ruszył projekt, bardziej konkurs, e, Global Quest organizowany przez Firestarters, gdzie do wygrania było dziesięć N F T Firestarters, aktualnie cena to chyba dziesięć dwanaście tysięcy, coś takiego. Wcześniej była to cena około dwudziestu, ale wiadomo, teraz mamy bessę, więc wszystko spadło, w tym to, ale ten rok dla Firestarters będzie ogromny. Jeżeli cena nie wróci do tych dwudziestu tysięcy, co moim zdaniem jest trochę niemożliwe, Jedyny powód, dla którego mogłoby nie wrócić, to jest jeszcze większy spadek na kryptowalutach, bo wtedy wiadomo, wszystko idzie w dół. Ale jest to wtedy bardzo dobry zakup. W sensie bardzo dobra okazja na zakup, ale nie o tym, nie o tym teraz. Czyli był ten konkurs. Wziąłem udział w tym konkursie, bo widziałem potencjał. Chciałem zacząć robić właśnie grupy membership, ale nie wiedziałem wtedy na przykład, czym jest grywalizacja, jak to dobrze robić, jak się z tym obejść. I po krótkiej walidacji pomysłu też problemem dla mnie było troszkę to, że musieliśmy wyjść global, a nie na przykład działać na rodzimym rynku, gdzie global dla mnie osobiście wtedy było ciężej się porozumieć z klientem potencjalnym. Teraz byłoby troszkę łatwiej, bo mam lepsze obycie z językiem, ale i zmieniłem swoje podejście na tworzenie newslettera, newslettera biznesowego set in biz kropka com. Dalej można znaleźć stronę, bo strony jeszcze nie usuwam. Ono będzie się trzymało chyba do września, coś około tego. Chyba że wcześniej będzie z tego lepszy projekt, bo też są wstępne plany, ale o tym pewnie niedługo. No i zacząłem robić newsletter. I zacząłem go robić już nie dlatego, żeby go zrobić, a żeby wygrać konkurs. I to był mój największy błąd, że nie robiłem go dla siebie, nie robiłem go dlatego, aby zrobić z tego faktyczny dobry biznes, tylko zrobiłem go po to, żeby wygrać. I przez to podejście nie skupiłem się na tym, co jest najważniejsze. Nie skupiłem się na tym, po co w ogóle ten konkurs powstał. On nie powstał po to, żeby coś wygrać. Nagroda była tylko zachętą. Finalnie w ogóle dwadzieścia dwie osoby tylko dotrwały do finału, do samego końca, gdzie zapisało się trzysta pięćdziesiąt ponad osób, więc to pokazuje, jak ludzie nie wytrwają, nie mają, samo, nie mają samodyscypliny i nie robią tego, co chcieli robić i jak te wkładanie serca ma się do tej historii, którą Ci powiedziałem w tym momencie. Otóż, jak możesz już wyciągnąć jakieś wnioski z tej historii, są to takie, że nie wkładałem w to serca, po prostu robiłem to zero-jedynkowo, czyli mam robić to tak, później zrobić to tak, dodać tu to i to tam. Przez to, że nie było tej, tego serca, nie było te, tej empatii, nie robiłem tego na sto procent, tylko robiłem to troszkę po najniższej linii oporu, to nie wygrałem. Szczerze, nie miałem nawet szans na to, aby wygrać tego konkursu. I to dało mi wiele pokory, naprawdę. Nagra- nabrałem ogrom, ogrom pokory po tym, że zobaczyłem, że nie znajduję się na liście dziesięciu osób, które wygrały. Troszkę się załamałem, ale to było jednodniowe. Co jest ważniejsze, wyciągnąłem wnioski. I wyciągnąłem wnioski, co robiłem źle. A przede wszystkim właśnie to, o czym ci, o, o czym ci powiedziałem. Czyli nie skupiłem się na tym, co jest ważne. Czyli nie skupiłem się na tym, aby zrobić ten biznes, aby zrobić go dobrze.
aby zrobić solidną podstawę. Tylko skupiłem się tylko i wyłącznie na tym, aby wygrać, co było błędem. Teraz, po kilku miesiącach, wracam znowu do swojego pierwotnego pomysłu, czyli budowanie grup membership dla twórców online, tak jak wspomniałem na początku. Ogromną różnicą między mną teraz a mną wcześniej jest to, że mam dużo większą wiedzę na temat budowania społeczności, taką, która jest dla mnie game changerem. Między innymi jest to po, po prostu grywalizacja, która jest ogromnym elementem i zmieniła moje podejście sto osiemdziesiąt stopni. Serio. Drugą największą zmianą jest to, że będę wkładał w to serce. Będę robił to tak, jakby miało to urosnąć bardzo, bardzo dużo. Także rada na dziś. Serio. Jeżeli coś robisz, rób to na sto procent. Rób to z całej siły. Nawet jeżeli teraz nie ma efektów, ale w to wierzysz, to przez to, że dajesz z siebie te sto procent, niedługo będziesz miał efekty. Niedługo będzie świetnie, nie bę-, niedługo będzie super. Także rób, ja w ciebie wierzę, wierzę w siebie. Mam nadzieję, że będą niedługo efekty. Bardzo Ci dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia jutro, jak zawsze. Cześć.